Nie wiem, czy wiesz, do królestwa przybyła pani Wielkiej Unii, zapowiadając skrzynię złota na zbrojenia, by wzmocnić mur, co strzeże nas przed hordami za wschodu. Na granicy stanął z nią sam arcylord, który niedawno jeszcze prawił, iż to jeno biedni wędrowcy szukający chleba. A dziś rzecze, to bandy nasłane przez sługusa Moskwy, których zadaniem jest szturmować mury królestwa. Chwała mu, że odmienił swe słowa, bo powiadają, głupi tylko zdania nie zmienia, a mądry i dwa razy na dzień potrafi. Przeto nie dziwota, iż wielu ma Rafała za człowieka mądrego, bo poglądy on zmienia jak mało kto. Arcylord chwalił Urszulę, że nie zlękła się, gdy za muru ukazali się kusznicy Baćki. Lecz cóż to za bohaterstwo? Strażnik z bronią na granicy to jak rybak z wiosłem, czy kowal z młotem. A mając wokół hufiec rycerzy i łuczników, sam ruszyłbym w miejsca, które wędrowcy zwą dzielnicami bez powrotu. Powiadam tedy, niechaj włodarz znajdzie tym razem lepszego rachmistrza, bo inaczej złoto znów w błoto popłynie. Na lodziarnie, by rycerze ochłonęli po walce. Kawiarnie strażnicze, by wartownik na murze nie przysnął. Łaźnie królewskie w każdym garnizonie. Karczmy hazardu, gdzie żołd przepada jak kamień w wodę. Ja nie mur bym wyższy budował, lecz prawo odmienił. Bo dziś bywa, że gdy rycerz strzeli bełtem w zad złoczyńcy szturmującemu granicę, to nie napastnik, lecz sam obrońca w lochu ląduje. Bo wiadomo, raz cię bełt uszczypnie, drugi raz już pod mur nie podleziesz. A teraz ty, wędrowcze, wyłóż swoje słowo w radzie.